Ośrodek, jak już powiedziałem, będzie miał szeroki zakres, bo to będzie dotyczyło wielu jak gdyby kwestii życia społecznego i gospodarczego, sytuacji socjalnej, bytowej, prawda, prawnej wielu ludzi. To ten ośrodek z dyżurami w ciągu, powiedzmy sobie, tego tygodnia, zapraszać będziemy ludzi pokrzywdzonych, ale też będziemy jak gdyby sami reagowali na pewne sygnały. Różna waga tych problemów, ale każdy, nawet najmniejszy problem ludzki do załatwienia, bez tej gradacji, czy ważny, czy nieważny, nie ma takiej klasyfikacji, jest przez nas podejmowany i już, powiedzmy sobie, wykorzystując możliwości interpelacyjne naszego radnego, powiedzmy, włącznie z wyjazdem jego na spotkanie tych ludzi, to zorganizowaliśmy.
To bezpieczeństwo, które, jak powiedziałem, chcielibyśmy, żeby było zapewnione, jest ważną i wielką wartością. I dlatego apelujemy do policji, do komendanta wojewódzkiego policji, do prokuratury o skuteczne działanie, zgodnie oczywiście z prawem. To skuteczne działanie dotyczy również wykrywania przestępstw tak zwanych pospolitych, jakim są kradzieże, pobicia, wymuszenia, bo ten przypadek Jakuba, do którego nawiązujemy, no świadczy o tym, że wskutek niewykrycia sprawców ta sprawa została umorzona. Czyli podwójnie pokrzywdzony obywatel miasta, obywatel naszego kraju został, można powiedzieć, sam bez opieki.
Ośrodkiem koordynuję, bo trudno powiedzieć, kieruję, bo to są wolontariusze, pani Jola Kozak, która będzie w przyszłym tygodniu główną, że tak powiem, główną postacią tej konferencji. A teraz chcemy zwrócić uwagę również na pewną znieczulicę, czy na pewne sytuacje, które wynikają również ze zbyt formalnego widzenia kwestii ludzkiej, prawda?